Siema, z tej strony Tomix, a dzisiaj po raz kolejny witam was w Manhuncie, w którym to Oliwija, Plazma oraz Olix będą próbowali mnie powstrzymać przed przejściem gry. Jednak jeśli mi się to uda, oni przegrywają. Jednak kiedy zginę chociaż raz, przegrywam cały challenge, a oni go wygrywają. Chciałbym jeszcze tylko przypomnieć o tym, abyście zostawili subskrypcję oraz lajka, ponieważ chciałbym wbić pięćset subów do końca roku. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania Tomix versus trzech łowców.
Nie ma jej.
Sześć!
A, nie, żyję.
O, to nie jest na, nie, nie jest na kreatywnym. Dół. O.
No dojechałeś, no Oliwia nie.
<laughs>
Dzieciak prodigy.
Ej, to było tak, to było tak na mililitry, Olix.
Na mililitry?
Milimetry, <laughs> cicho.
Milimetry.
Mililitry.
Pomylił mi się, no bo woda, nie?
Nie, no ja tam nie wyskoczę.
Oliwia! Rób tulsy już! To rób już tulsy.
Tam, tam było, tam było z dziesięć milimetrów, mililitrów w oceanie.
Dobrze.
Tak.
Ja jestem tu dowódcą.
Jak tak? A nie jesteś źle.
Hudo! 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 E, spadłem!
Hugo.
To ja musiałem wszystko sobie powłączyć, bo nie wiedziałem, że to będzie ten.
A jesteś tam sam u niego.
Nie myślałem, że to będzie
On zbiera ten! Idę mu w tym przeszkodzić.
Wow.
Nie, nie hitnąłem go. On zebrał drewno jakby co. Plazma idzie do ciebie. Jest nad tobą. Z, z,
O, to spadł czy nie?
Zginąłem!
<laughs> Olix spadł.
<laughs> To spadł czy nie? To tak spadł.
Plazma jesteś tam sam, zabij go.
Zabij go, jak ja nic nie mam. I wszystko musiałem sobie powłączać. Nie.
To nie.
Kurde, gdzie ja jestem? No wyjdź, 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 wyjdź.
Idziemy.
No dobra. No dobra. Chodź. Chodź, idziemy do, do niego, bo on już sobie i ten robi.
Nic nie robi, ucieka.
On już na pewno mieczyk, on mieczyk pewnie skraftował, czy nie wiem, czy skraftował.
No jaki sp...
Bo on zebrał drewienko, zebrał drewienko, a miałem dwa serca.
Serio? Ale spami! To nie jest jeden osiem.
To nie był spam, to były normalne hity.
To nie było normalne.
U mnie jak e, nagrywali, chcieliśmy nagrać do mnie e, tego Hitmana
Tak, to mu zrobiłem strefę jeden osiem.
i on jeszcze śpiewał usuwam to spore jacuzzi, coś takiego mówił.
Tak.
I y, ten i, i zestrefował mnie, takiego jeden osiem zrobił z dupy.
Ekstra. Ocean to spory jacuzzi.
No dawaj, postaw łódkę. Uuu. Ja nie
Nie.
<laughs>
wiem.
Gdzie ja wpadłem?
Nawet nie pykło.
Gdzie ja wpadłem?
Leć, ja zbiorę łódkę. I to kombat.
Brawo, dwie minuty trzydzieści.
Wpadłem jak śliwka w...
Usuwam to spore jacuzzi. Oli, ty masz kompas?
Barszcz.
No.
A to się jak śliwka w barszcz.
Usuwam to nic.
Śliw.
Ja pierdolę. No ja się zabijam, to podejście do dupy. I to jest akurat najlepsze podejście, tak szczerze.
No.
Tak.
Kurde, koordynatów nie mam włączonych.
No i nie musisz mieć. Widzowie nie muszą wiedzieć twoich kordów. Olix mieszka w Warszawie.
O, o, o. Oliwia, chodź. Już idziemy na niego, dawaj.
To. No, idę.
Bardzo ciekawe, że do mnie idziecie. Do widzenia.
Ułamku sekund strzał.
Ułamku sekund.
Kolejny Tomix spadł.
Wszystko jak...
Zresztą też musi grać.
Ej, Tomek zrobił Stone Age'a.
Nie. Nie będę robił Stone Age'a, bo co, bo ty tak chcesz?
I on ma już teraz po mnie robi.
On już ten, zrobił kilo.
Bombao trzy trzy. Olix, ja wiem, że ty tu jesteś.
O, to spory jacuzzi.
O co?
He knows.
To spore jacuzzi!
He knows.
Zabił mnie, zabił mnie, uważaj, Oliwia.
And I know he knows.
Serio, nawet to musiałeś skopiować, Olix? O co, to spore jacuzzi? <laughs> Nawet to musiałeś skopiować?
Ciekawe, jakby to by było zagrać po śląsku. Nigdy nie grałem po śląsku.
Węgiel, węgiel, węgiel.
Pieczono...
<laughs>
Ej, wiedzieliście o tym, że wiadro, wiadro to jest kibel?
Hmm?
Nie wiem.
No właśnie. <laughs> No nie, raczej nie.
Właśnie. Chyba że oni tylko w dni robocze odpisują, czy coś takiego.
No, sporo, jacuzzi.
Pan to spore jacuzzi.
Tu, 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 tu.
Nie jest tyle.
Dumb ways to die.
Oliwia, w ogóle ty się zapomniałaś wyciszyć.
No bo ja nie umiem się wyciszać na tym nowym mikrofonie.
Ale...
Znaczy, no. No na Discordzie dobra, ale mam specjalnie alt-taba walić za każdym razem.
Tak. Ja no nie przeszkadzałoby mi, jakbyś altaba waliła.
Ale mi tak. Proste.
Niezbyt.
Plazma naprawdę?
Co?
Tu łazić?
Oczywiście.
Wiesz, że ja nie kłamię, ja serio cię widziałem.
Bo używasz tego Perspective Sloda.
Nie, po prostu widziałem twój nick.
O, tarcza.
I łuk ma z jakimś enchantem.
To, z enchantem. Enchant, no enchant. Nie. Oła.
Ja...
No, sport jacuzzi. <laughs> Nie odkleiło, ja cię dupcę.
<laughs> Tak z dupy to powiedziałem.
Czemu zombie się nie pali?
Co on tu powiedział? O, o!
Mam go!
Nie! Nie, it's high noon!
Mam, uciekam!
Powiedziałem it's.
Maloła, maloła, maloła na pewno.
Ej, Tomek, mam pytanie.
O, dostał! Yy, goni mnie!
Uciekaj.
Wow!
Wow.
Movement mój! Jed, jed, jeden, jeden na dziesięć.
Bardzo, bardzo świetny był ten movement. Widziałem, jak spadłeś dosłownie. Piękny movement. Taki movement to ty możesz mieć. Taki movement jak ty masz, to to mi nie przeszkadza.
Te łapy trzęsą, nie?
Ja to w dziurę i i chyba do dla.
O, tu, a, a, bo ty masz pewnie już fulla. Ile ci zadałem z tego pierwszego kryta z sikierki?
A ja ci nie powiem. Człowieku.
Ale przecież i tak już wiem, że masz fulla.
Ale człowieku, że ci nie powiem, ile mi zadałeś.
Ale czemu?
To jest za duża podpowiedź?
Ale czemu?
To jest za duża podpowiedź.
Czemu ci się wydaje, że to jest za duża odpowiedź?
Jakby, jakby było na odwrót, jakby było na odwrót, to by on by cię zmuszał, żebyś mu odpowiedział.
Czym?
E, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, bo on jest u mnie. Gdzie jesteście? Przepala,
Daleko.
Na zadupiu.
przepala, przepala. Przepala i kraftuje. Łuk ma!
Przecież mówiłem.
Kurde, widać mnie. Daj mi.
I tak cię widać, bo on używa jakiś komend.
Koment.
Nie wiem, ogarnijcie jakiś drewniany i ten i dajcie sobie mnie na kompas. Czemu akurat teraz się muszę trząść? Czemu się teraz trzęsę?
Może jest zimno.
Się trząsiesz.
Nie jest mi zimno, bo on miał gęsią skórkę. Zaraz będzie na mnie skakał, jakby co.
Marek będzie skakał.
Może masz drgawki.
Flying is not enabled server.
A.
Nie, no gówniak mnie goni.
Mówiłem, że jak mnie nie wali, to to nie jest wasz
No wiemy, no. To ile was tutaj?
Ale to ja dosłownie już wylądowałem, co nie? I wtedy było napisane, że flying is not enabled.
Ej, małe gówniaki się nie palą? Aha.
Diamenty?
Może jednak nie jestem na uszynie, co?
Ja zrobiłem. Statek.
Yy, pewnie, no chyba statek znalazł i ten. Mapę skarbów. Cześć, Tomek!
Siema.
Ja będę patrzył, co on robi. Nie będę, nie będę się z nim bił, tylko będę patrzył, co on robi. Żeby mi delfiny czasem nie uciekły. Yy, dobra. Z buty sobie skraftował żelazne, to wiem.
Skąd wiesz?
Bo widziałem, jak miałeś w łapce. Próbuje mnie uderzyć. Ma żelazną siekierę.
Uciekaj od niego, Olix.
Ja, ja, będę, ja się z nim bawię. Bo
Ten.
Ale ruina portalu pod ten, pod wodą. Ja do niego chyba...
Wiesz, nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś tym portalem. Tylko sobie jeszcze bardziej przerąbałeś, człowieku.
No, ale drip!
Tokio Drift.
Ej, i, ten, idziecie czy nie?
Nie.
Okej. To się będę bardziej się jeszcze będę się z nim bawił. Z, złoto zebrał z portalu. Yy, wsiadł na łódkę i mnie goni. Delfina ma! Jestem w dupie.
Olix. Te informacje są dla nas teraz bezużyteczne. Jesteśmy zbyt daleko, żeby cokolwiek z tym zrobić.
No i zginąłem. Padłem.
No, mówiłam, żebyś uciekał.
Jestem na samym respie. Miałem łóżko ogólnie, ale nie wiedziałem, gdzie je dać.
Ja cię dupcę.
Nose. And she have nose. And her have nose. And he has nose. <laughs> On nos.
Oliwia.
Co się stało, Tomeczek?
U nas jest.
Aha.
O cholercie.
Kurwa.
Endermit padł.
What the fuck?
On nos.
<laughs> Że się mnie to bawi. Pomocy.
On nos! On nos! On ma nos! A on nie ma nos!
Nie! Ostatni pocisk!
Ostatni pocisk w tym
Eat a two-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die.
sezonie.
<laughs>
Padł. S, koniec.
O! Nice!
Serio? Serio? Ja się tak stakowałem.
Diamenty, super.
Pokaż, jak się stakowałeś.